Witamy bardzo serdecznie, Krzysztof Stanowski.
Robert Mazurek, choćby się nie wiem co działo, to nie. Dzisiaj nie będzie poważnie.
To, to mnie zbiłeś trochę z tropu, wiesz, bo mam, mam temat, który no, można potraktować na dwa sposoby.
Bo miałeś coś poważnego.
Można powiedzieć, że to jest poważne, a można powiedzieć, że niepoważne. Pamiętasz, jak ci mówiłem, że w Legnicy zrobili e, remont palmiarni i palmy umarły i zwierzęta umarły i już generalnie nic tam nie zostało?
Tak, ale ja pamiętam tę historię. Nie, nie. Mhm. Tak, bo to zaczęło się od tego, że w, e, w Koszalinie <laughs> zrobili remont wiaduktów.
Tak. No generalnie mamy okres remontowy.
Tak.
No jak się okazało, to jest jakiś problem z tymi palmami w całej Polsce, bo w Gdańsku też zrobili remont
Palmy.
palmiarni. No i wiesz, jaki jest efekt? Że stuosiemdziesięcioletnia palma, która była największą atrakcją tego miejsca, nie przetrwała. I trzeba ją wyciąć teraz. Więc cały budynek stał po to, żeby stała w nim ta stuosiemdziesięcioletnia palma. I powiedzieli sobie, kurczę, ona jest tak zajebista, że tyle ludzi tu przychodzi oglądać tą palmę, że musimy zrobić remont, żeby im się lepiej oglądało. I zrobili remont, tylko już palmy nie ma. Znaczy, chyba jeszcze jest, ale zaraz jej nie będzie.
To można tam zrobić znowu dyskotekę, no. Już wariant legnicki.
Sezon dyskotekowy rusza.
Proszę Państwa, ten program jest gorszy niż na żywo, bo <laughs> nie zaskakuje takimi idiotyzmami. Ja nie wpadłem na to.
To nie jest idiotyczne. Palma miała sto osiemdziesiąt lat. No i niestety mówią, że ni hu hu, trzeba wyciąć. No i
Ty, ale powiedz mi, co za debile biorą się za remonty w takim razie? Przepraszam, że tak z gruba i w ogóle niegrzecznie, ale no najpierw w Legnicy, może to ta sama ekipa. Ta sama ekipa, co robiła remont w...
w sumie jakbyś założył firmę pod nazwą Re- Remont Palmiarni, być może byłbyś jedyny w Polsce. Więc jak ktoś stukuje w Google, w jakimś urzędzie miejskim, to <laughs> jest duża szansa, że zadzwoni do ciebie. A ty wtedy jedziesz, udajesz, że no mówisz, mm, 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 tak to zrobimy.
I ta... Palma. Mm.
Mm. A potem się okazuje, że nic nie ma. Nie? Z tym, mam wrażenie, że jak Mam wrażenie, że tych polskich remontów nie przetrwałaby nawet palma na rondzie de Gaulle'a, która jak wiadomo jest sztuczna, ależ nawet ją by położyli, bo po prostu...
Ale przynajmniej, ale przynajmniej tutaj nie zabili tych żółwi. Istnieje obawa, że tak. Istnieje obawa, że tak. No ale bawcie się dalej. Czy są w Polsce jeszcze jakieś palmy? To tak tylko, jeśli tak przypadkiem są, to pamiętajcie, żadnej ekipy z Legnicy, żadnej ekipy z Gdańska.
Słuchaj, ale chciałem się pocieszyć. Chciałem się pocieszyć. Trzy metry to dużo, czy nie?
Bo tamta była taka wielka, że się już w budynku nie mieściła. Taka naprawdę była wielka.
Trzy metry to niedużo, to zależy jak na palmę, to niedużo.
Niedużo, nie? No tak to, no. Nie, bo to pocieszają.
No.
Rzecznik prezydenta Gdańska mówi, że w miejscu starej pal- palmy pojawiły się nowe. Miasto kupiło trzy różne palmy z różnych rejonów świata. Są to palma niebieska, bożonarodzeniowa i dżemowa. Wszystkie mają przyjechać...
Jaka, przepraszam?
Dżemowa. E, wysmarowana dżemem. Wszystkie mają przyjechać w standardzie prawie trzech metrów wysokości. Prawie trzech metrów wysokości.
<laughs> Czyli metr dwadzieścia.
Czyli to metr dwadzieścia. I zajebiście będziemy tak chodzić, takie palemki oglądać.
<laughs> To mogli, mogliby też, wiesz co, bo jest jakaś niedziela palmowa, to na Kurpiach robią takie kilkunastometrowe.
No.
Palmy mówią na to, chociaż to palma nie jest. Mogliby też postawić w tej palmiarni.
Tak. No więc ta to miała sto osiemdziesiąt lat, sobie żyła, nie przetrwała remontu, ale się nic nie martw, bo będą trzy nowe, które też kiedyś będą miały sto osiemdziesiąt lat.
Magice z Gdańska. Tak.
O ile dożyją przy tych remontach, o ile nie będzie remontu.
O ile nie zrobią remontu w tym czasie.
Ale skoro jesteśmy już przy tematach takich roślinnych, bo one mi się jakoś tak z ekologią kojarzą. Słusznie?
No dobrze, dobrze, dobrze kombinujesz, to...
Dobrze. Czy słyszałeś o propozycji pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć?
A to jest poważna sprawa akurat, tak.
No jest to poważna sprawa.
To jest europejska y, agenda, to się tak teraz mówi, taki plan, żeby generalnie wy, wyeliminować węgiel, nie będziesz za dużo latał samolotem i takie różne, tak.
I gaz. Generalnie ma być bardzo zielono, bo w ogóle cała Europa ma być pierwszym zielonym kontynentem, co sprawi, że Ziemia będzie w lepszym stanie. Wprawdzie nie,
pięćdziesiąty piąty, tak się zastanawiam. Ej, ja chyba nie dożyję, także spoko.
wprawdzie jakby Azja się totalnie tym nie przejmuje, będzie sobie smrodzić dalej, ale my będziemy zielono sobie odpoczywać, bo w ogóle to bardzo jak się wczytasz, to jest bardzo, bardzo interesujące. Mianowicie, uwaga, chodzi o dwie propozycje. Osiągnięcia wysokiej efektywności energetycznej, czyli zmniejszenie zużycia energii elektrycznej o trzydzieści dziewięć procent oraz zwiększenie do czterdziestu procent udziału energii ze źródeł odnawialnych. I to w tempie błyskawicznym, bo w ciągu dziewięciu lat. Zapewne okaże się to szokiem, choć większość polityków Unii Europejskiej zapewnia, że ekologiczny sposób na życie pozwoli poprawić nasze zdrowie, sprawić, że będziemy żyć w dobrostanie, spokojniej i bardziej świadomie. Co ważne, bez presji konsumpcyjnej.
O tak, <laughs> bez presji konsumpcji.
<laughs> Czyli, rozumiesz, jak nic nie ma, to, to, to kiedyś ktoś złośliwy powiedział, że nic nie ma.
Jak nie będzie prądu,
Że na przykład jest wkurwiony, bo nic nie ma, prawda? Przychodzi do sklepu, nic nie ma.
zdenerwowany, Krzysiu, wyrażaj się.
Ale oni to wypikają. I, i po prostu zdenerwowany to możesz być, jak coś jest, ale ci nie to chciałeś kupić. Jak nic nie ma, to jesteś wkurwiony. No więc ktoś mógłby powiedzieć, że nic nie ma, ale Unia Europejska może powiedzieć, otóż, coś, otóż czego nie ma?
Ale za to nie ma też prądu.
Nie ma przede wszystkim presji konsumpcjonizmu. Człowieku, jesteś po prostu dzięki nam, nie ciąży na tobie ta presja konsumpcjonizmu. Chciałbyś coś kupić, ale nie kupisz. Teraz możesz żyć sobie jak? W dobrostanie, spokojniej i bardziej świadomie. To mi się kojarzy z takim łąka, kwiatek w ustach, patrzysz sobie w niebo, kolega do ciebie mówi, Pamiętasz, jak kiedyś mieliśmy prąd?
Nie mogę się doczekać. Mhm. Zioło.
A ty mówisz, <laughs> eee, tam, teraz też jest fajnie. W Hiszpanii to trochę lepiej się e, niż w Polsce w tej piździawie e, przyda, ale generalnie taki pomysł słuszny, nie?
Bardzo słuszny pomysł. Myślałem, że miało być niepoważnie.
E, ale słuchaj, to jest nie wszystko, bo przecież, e, uwaga,
Coś tu znowu jeszcze znalazł, no.
kwestia dzietności a ratowanie klimatu ma odniesienie do odpowiedzialności jednostkowej. Jeśli za emisję gazów cieplarnianych, które powodują ocieplenie klimatu, odpowiedzialni są ludzie, to im mniej ludzi, tym mniej emisji. Komu więc zależy na ratowaniu życia na planecie, powinien zachować reprodukcyjną wstrzemięźliwość i ograniczyć liczbę potomstwa.
Ty cymbale, ile ty masz lat?
Najlepiej, najlepiej do zera.
Ile ty masz lat, powiedz najpierw.
trzydzieści dziewięć.
A ile dzieci?
Dwójka.
No to chłopie, już ograniczasz?
I już ograniczam. Znaczy nie, że do zera, że ich wytłukę, nie, to jakby się nie wydarzy, tylko ograniczam w sensie, że nie będzie trójki.
Ja mam trójkę i jest mi wstyd strasznie, chociaż obiecuję, że już nic.
To jest fragment artykułu z Interii, nie to, że, są, że to są jakieś e, e, wprost e, cytaty z, z przygotowanego prawa europejskiego, bez przesady. To jest cytat z Interii, który oni tam generalnie sobie e, przeanalizowali to wszystko, przeanalizowali sobie głosy tych wszystkich podpowiadaczy.
Mhm. Nie, ale to generalnie jest w tym jakaś logika, której się trudno oprzeć. No bo gdyby nie było ludzi,
Kto ma choćby jedno dziecko, przyczynia się do katastrofy klimatycznej. Rezygnacja z potomka to rezygnacja z przyszłego konsumenta i emitenta gazów cieplarnianych. Czyli na przykład pytasz dziewczyny, <laughs> będziesz miała ze mną dziecko, a ona mówi, nie będziemy płodzić emitenta gazów cieplarnianych. Jeszcze nikt wcześniej tak dziecka nie określił.
jak ja, jak ja wrócę do domu, jak wam ja, emitenci, dobiorę się do skóry, no zobaczycie.
Albo idziesz, ktoś, urodziło się komuś dziecko i patrzysz, mówisz, no gratuluję, co to, emitenta?
No co za...
Wyprodukowałeś emitenta gazów cieplarnianych?
Mieszkasz z kimś takim?
Oczywiście w projekcie Fit for pięćdziesiąt pięć nie ma żądania bezdzietności. Argumenty antynatalistyczne pojawiają się w realu w środowiskach ekologicznych, w liberalno-lewicowych organizacjach pozarządowych, jako rodzaj presji lub modnego stylu życia.
Czy modnie jest nie mieć emitentów, już się nie mówi dzieci, tylko emitentów.
Tak.
Czyli nie ma, ponieważ nie ma już kobiet, tylko są osoby z macicami, to teraz osoby z macicami nie będą rodziły emitentów.
Dość często w programach informacyjnych poświęconych realizacji Europejskiego Zielonego Ładu przypomina się, że zbyt dużo energii elektrycznej zużywają żelazka i odkurzacze. Dlatego modowe, ekologiczne media często przekonują, że prasowanie nie jest konieczne, aby elegancko wyglądać.
Jest! Jest! Jestem prekursorem mody, naprawdę. Od lat.
Teraz jak zobaczysz kogoś takiego, po prostu wiesz, jakby wyszedł psu z pyska, to mówisz, że jest ekologiczny, że po prostu nie zabija tej planety. Nie pytasz, nie masz w domu żelazka, bo to tylko...
A jakby się nie do, a, a jakby się nie domył przypadkiem, to jest hiperekologiczny.
No pewnie, no, najbardziej ekologiczny jest brudny i wytarmoszony po prostu. E, I pamiętaj, Odkurzacz najlepiej jak najrzadziej, jak niegdyś można było przecież zamiatać szczotką i ścierać kurze szmatką.
To jest stare, ale to w takim razie moje, chciałem powiedzieć dzieci, ale moje emitenty w takim razie są hiperekologiczne, bo oni też uważają, że odkurzacz jak najrzadziej.
Tak. Być może nie będą w ogóle potrzebne lodówki. Program Fit for pięćdziesiąt pięć przewiduje stopniowe, ale dość szybkie zmiany żywieniowe.
Przepraszam, a
Rezygnacja z mięsa i nabiału oraz jajek.
oraz piwa.
No, kurczę, tak?
No, jak bez lodówki, to jakie będziesz miał? Ciepłe?
O rany. To nie, nie pomyślałem o tym, ale w śnieg sobie mogę pochować.
Pomyśli o tym. <laughs> Jak, oczywiście, ale pamiętaj, że się klimat ociepla.
O rany.
Nie będzie śniegu. Przemyśl to.
Mieszkańcy Unii Europejskiej masowo powinni przejść na żywność roślinną, co ma znaczenie znacznie poprawić ich... Jak nie będzie piwa?
No! God, please, no! No!
Nie no, będzie tylko ciepłe.
Musimy znaleźć inny sposób chłodzenia.
<laughs>
Ekologiczny.
To ty pokombinuj jeszcze.
Będzie to głównie żywność z upraw najbliżej miejsca zamieszkania, z ekologicznych upraw bez nawozów sztucznych i chemicznych. E, czyli jak mieszkasz na Pradze, to masz przewalone, bo nie ma tam koło ciebie żadnej ekologicznej uprawy, chyba że marihuany.
<laughs> Powiedz mi, coś ty, za, coś ty zapodał przed tym programem, no naprawdę.
Ale za, znakomity artykuł. Jestem w ogóle...
Znakomite.
A, no i poczekaj.
Krzysztof, Krzysztof pokochał Unię Europejską.
A, teraz mam dobre. Z dokumentu Fit for pięćdziesiąt pięć, Fit for fifty-five, żeby było, wiemy, można tak to przeczytać.
Dajesz.
Fit for fifty-five wynika, że nie będzie masowego importu żywności z, ode-, z odległych kierunków z uwagi na rezygnację z napędu paliwowego.
Tak.
Transport morski, drogowy i powietrzny.
I wiesz, co to oznacza.
Poczekaj. Owoce cytrusowe będzie można, e, e, koleją dostarczać z południa Europy. Z bananami będzie gorzej, podobnie jak z kawą, kakao i tak dalej. Herbata chyba z Gruzji albo Nowego Jedwabnego Szlaku, szlaku też transportem kolejowym. Towary, jakie trzeba będzie importować, zostaną obciążone śladem węglowym, co dodatkowo podniesie ich cenę.
No ale zaraz, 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 zaraz.
Nie będzie kawy.
Tak, teraz. Sekundkę, sekundkę.
I w tym momencie ci wszyscy lewicowcy już mówią, przedobrzyliśmy, jak bez kawy, wiesz, jak bez Starbucksa w ogóle, gdzie my będziemy te nasze idee tworzyć, gdzie my będziemy plany dla świata tworzyć.
Starbunia nie będzie? A latte? A soja? Czy soja aby na pewno rośnie na Pradze? Albo na, chociaż na Wilanowie? No bo jeśli nie, to nie będzie sojowego latte.
Mhm.
I co, przepraszam, jak? Jak, jak żyć?
Nie będzie banana, nie będzie zimnego piwa, nie będzie kawy, ale za to nie będzie, wiesz czego?
Emitentów!
Emitentu, ale nie przede wszystkim nie będzie presji konsum- konsumpcyjnej. Czyli nie będzie kawy, nie będziesz odczuwał presji, że masz ją kupić.
To samo zniknie.
Mhm.
Pierwsze trzy tygodnie może być ciężko, a po trzech tygodniach już nie ma, to nie ma. Nie odczuwam już presji, że muszę wypić kawę, bo wiem, że jej nie wypiję. Jest to bardzo fajne. Będziemy takim zielonym kontynentem na świecie. W tym czasie e, e, Chińczyk będzie siedział sobie z kawką i oglądał, jak tam dymi się z tego, e, z tego komina i to wszystko zwieje do Europy.
Bardzo, bardzo optymistyczne.
A propos w ogóle... E, tak, a propos ekologii.
Masz coś jeszcze? No dawaj, tylko...
Jesteśmy otóż bardzo nowoczesnym krajem. Uważam, że zrobiliśmy to pierwsi na świecie. Otóż e, wszyscy dzisiaj zbierają dane w chmurze, prawda?
<clears throat> Tak.
A my w chmurze zbieramy odpady. To znaczy my je segregujemy, je tam przewozimy we właściwych workach, na właściwe potem wysypiska, a potem zaczyna się sezon na spalanie tego wszystkiego i te odpady idą do chmury.
A, no tak.
No aktualnie gdzieś pod Elblągiem, nie wiem, czy jeszcze płonie, czy już nie płonie, składowisko plastiku. Więc jeśli przez cały rok myślałeś sobie, oj nie, tylko nie wrzucaj tego do ogniska, bo wiesz,
Albo nie wrzucę, tu segreguj. To jest zielone.
segrego, ale, ale wyobraź sobie do ogniska, bo często takie, nie wrzucaj, przecież to do atmosfery idzie. To wtedy idziesz posegregować do właściwego woreczka, oni to wywożą w jedno miejsce, potem to spalają i trzymamy te e, śmieci w chmurze po prostu.
Mhm. To ja bym proponował, żeby ją gdzieś tak przesunąć.
No dobrze by było.
Ja już nie powiem gdzie, bo to znowu wyjdzie jakiś międzynarodowy konflikt.
Na wschód.
Ja tego nie mówię, to on. To ja o czymś w sumie jednak serio.
Aj.
Słuchaj, bo <clears throat> czasami są takie rzeczy, że człowiek jak czyta, to nie wie, czy śmiać się, czy płakać. Masz tak?
Mhm. Jak o tej palmie.
Jak o tej palmie, ale teraz będzie poważniej. Jak wiadomo, zmarł Kamil Durczok. No i to jest rzecz smutna, bo jakkolwiek można go było później oceniać, no to zawsze śmierć takiego człowieka jest czymś smutnym. Przeżyła to również jego mm, narzeczona, partnerka, była partnerka Julia Oleś. Ja przy okazji dowiedziałem się o jej istnieniu. Słyszałeś o tej pani?
Nie.
Jest ona przedstawiana jako dziennikarka i blogerka.
Mhm.
No, my rozmawialiśmy tydzień temu o dziennikarzach. Mm. Ja pierwsze słyszę, ale dobrze, dobrze, jedziemy dalej. Otóż ona się rozstała, co prawda, z Kamilem Durczokiem dwa lata temu, ale przy okazji śmierci Kamila dostała, jak twierdzi, uważaj, tysiące, tysiące wyrazów wsparcia. Mhm. Fanki, bo ona ma fanki. Mhm. Rozumiesz? I te fanki tysiącami.
Są funky.
Julii Oleś są jej fankami.
Pani Oleś, Julii Oleś. Ale jak to się wydarzyło? Jakby, jaki był proces myślowy u tych fanek, że bo możesz sobie wybrać swojego idola, nie? I powiedzieć, będę fanką tego i takiego, nie?
Nie wiem, może ona ma jakieś osiągnięcia, o których my...
Travisa Scotta będę fanką, albo nie wiem, albo...
No dobrze, ale po prostu nie popisujmy się ignorancją własną. Ona na pewno ma wiele zalet. Pani Julia ma wiele zalet. E, no i...
Czy ogląda nas fan Julii Oleś? Jeśli nas ogląda, chciałbym, żeby się wpisał albo wpisała w komentarzach.
Albo fanka. Tak, no więc pani Julia twierdzi, że dostała mnóstwo tych wyrazów wsparcia. Ja naprawdę nie wiem, jak, jaka to jest procedura taka myślowa. Co to musi być w głowie, że zmarł Kamil Durczok. Aha, to ja napiszę do Julii Oleś. Dwa lata temu była jego dziewczyną. No dobra, <clears throat> no ale dobra, rzeczywiście nie śmiejmy się, bo to poważna sprawa. Pani Julia Oleś, wspominałem, że jest dziennikarką i blogerką, prawda? Mm. A to nieprawda. Jest też pisarką. Ona, wyobraź sobie, kilka miesięcy po tym, jak się rozstała z Kamilem Durczokiem, napisała taką książkę, znaczy nie wiem, czy napisała, wydała w każdym razie, podpisała własnym imieniem i nazwiskiem, powieść Każdego szkoda, w której opisywała taki, taką toksyczną relację młodej, ślicznej dziewczyny e, ze światowym, obytym mężczyzną, światowej sławy i takim tam w ogóle.
Ty, tytuł na czasie.
No i <clears throat> pani Julia Oleś teraz też wydała jakąś książkę. Nie wiem o czym i nie chcę wiedzieć. Natomiast to, co na mnie zrobiło największe wrażenie, to to, że ona w jednym wpisie, w jednym poście, w którym pisze o tym, jak jest jej bardzo ciężko, bo zmarł Kamil Durczok, jednocześnie zaprasza na swoje spotkanie autorskie. Jak ktoś z Państwa się wybiera może na spotkanie autorskie z pisarką Julią Oleś, to ja mam prośbę, niech się wpisze oraz niech niezwłocznie odda mocz do analizy.
Wiesz, kim jest Wojciech Olszański? Pseudonim Jaszczur?
Wiem, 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 to ten, którego aresztowano na trzy miesiące za to, że... <clears throat> Właściwie za co?
W czym masz problem, skurwysynu?
W Kaliszu zrobił event.
Ja wiem, wiem, tylko zastanawiam się, jak to opisać, wiesz? Za to, że wygadywał straszne rzeczy, to właściwie za mało, żeby to opisać.
No tak. A to jest w ogóle dość śmieszne, że gość od lat wygaduje te same rzeczy w internecie i wszyscy mówią, eee, co z tego. A raz wyszedł na ulicę, powiedział to samo i od razu go zawinęli.
Śmierć wrogom Polski! L G B T, pederaści, syjoniści, to są wrogowie Polski!
Ale nie to mnie najbardziej śmieszy. Dostał tam areszt trzy miesiące.
Znaczy, nie wiem, zastanawiam się, moi, mo,
Przyna- przynajmniej ten Krystian nie będzie mu <laughs> przeszkadzał.
Nie chcę pana tutaj widzieć więcej, jasne? Kacper, wyjdź. Dziękuję.
wiesz, ja mam takie wrażenie, że on i tak zresztą zostanie uniewinniony.
Być może, ale,
Jak tylko go spotka lekarz.
ale w tej sytuacji mnie najbardziej co innego rozśmieszyło.
Wstawił się za nim, poręczył Grzegorz Braun.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Czyli poseł. Można by sobie wyobrazić, że poseł jak ręczy za kogoś, no kto ma być w tym kraju wiarygodny, jak nie poseł? No ale sąd <laughs> uznał, że Grzegorz Braun nie jest wiarygodny. No i trudno mu się dziwić, jak możemy sobie na przykład taki oto filmik zobaczyć.
To tam Stanisławów Baranów w tej okolicy wytypowano gdzieś lokalizację alternatywnego bunkra dowodzenia, wybraną, zaakceptowaną właśnie przez, przez zieloną i niebieską bezpiekę państwa położonego w Palestynie. I to tam, i to tam mają być przeniesione, dyslokowane jakieś istotne aktywa militarne i polityczne państwa położonego w Palestynie.
Ale to jest jeszcze nic, bo Grzegorz Braun dokonał też egzegezy e, Gwiezdnych Wojen.
Decydują rycerze Jedi, czyli bezpieka, czyli intergalaktyczna bezpieka, ubecy.
<laughs> No tak, no i po przeanalizowaniu tych wszystkich materiałów sąd uznał, dobra, może znajdziecie kogoś lepszego, kto poręczy e, za e, pana e, Jaszczura e, Olszańskiego. Może nie wiem, macie tego od Amber Gold gdzieś pod telefonem, kogoś bardziej wiarygodnego od Brauna po prostu, a nie, że, nie, że Braun. No i niestety facet musi siedzieć.
Ty, ale swoją drogą to jest zabawne, bo mi się wydawało, że patostreamerami to są jacyś gówniarze, wiesz, którzy tam no, chcą sobie nabić, nabić oglądaczy.
Niestety, niestety.
Natomiast pan Jaszczur, jak rozumiem, jest zasadniczo patos...
Ale on ma nieprawdopodobną charyzmę w tym wszystkim. Jest w tym jakiś urok. Znaczy wiesz, że oglądasz wariata. Niektórzy jego fani go tłumaczą, że on gra wariata, ale wiadomo, że aktorem.
Tak, bo on jest aktorem z wykształcenia.
No ale aktorzy też mogą zwariować, jakby to, to, to nie jest tak, zresztą widzimy to na co dzień.
Mogą.
Więc e, moim zdaniem on wcale nie gra wariata, tylko on zbzikował.
Widzimy to na co dzień.
Uwaga, teraz znowu będzie poważna informacja. Otóż, nie pakuj się jeszcze, roboty babie.
A, przepraszam bardzo.
Otóż trzy osoby, dwóch mężczyzn i kobietę, podejrzewanych o zniszczenie aut osobowych z inicjatywy Medycyny, Medycy na granicy zatrzymała podlaska policja. I to jest oczywiście poważne.
No to jest...
No, zatrzymano jakichś debili, którzy e, zniszczyli samochód medyków.
Tak.
E, byli to podobno pseudokibice, ale dalej mnie śmieszy ten artykuł.
Przepraszam, ale kto? Pseudokibice?
Tak.
Nas nie interesuje, nas się chodzi o to, że yy, bo policja w ogóle jest na stadionie, a oni będą w ogóle yy,
Pseudokibice, oni kibicują e, tym, którzy nie lubią medyków. E, w każdym razie zatrzymani są związani ze środowiskiem pseudokibiców. W ich mieszkaniach znaleziono między innymi maczety i noże.
Powiem ci tak.
To taki typowy, typowy ekwipunek kibica.
Masz nóż w domu? Powiedz mi, czy masz nóż w domu.
E, nie mogę odpowiedzieć na to pytanie.
No bo jakby mi wjechali na chatę, to musiał się przyznać, że mam w domu noże,
Ale masz maczetę?
mam tasak, mam siekierę,
Ua. I jesteś kibicem.
mam szaliki piłkarskie i koszulki. No przecież by mnie podciągnęli pod środowisko pseudokibiców. No i mówię, w ich mieszkaniach znaleziono noże. Kurwa, pokażcie mi mieszkanie w tym kraju, gdzie nie znaleziono noża. No przecież każdy ma w domu nóż. Jak można taki komunikat wydać?
Ej, czepiasz się, to były specjalne noże do, do przekuwania opon.
Tak. No.
No chyba tak, no. Nie, ale swoją drogą, wiesz co? <clears throat> Jednak pocelebrujmy trochę to odkrycie, że pseudokibic y, zajmuje się przebijaniem opon w samochodach lekarzy i ratowników medycznych. Bo to, przepraszam, rzeczywiście komu trzeba kibicować?
No na przykład Dynamo Brześć. <laughs> Coś takiego. No nie wiem, nieważne. Ja w każdym razie chciałem powiedzieć, przestańcie pisać, że wykryto u kogoś w domu noże, bo będziecie musieli pisać niedługo, że wykryto u kogoś w domu papier toaletowy albo sofę na przykład, albo uwaga, on miał w domu telewizor i co na nim oglądał, nie wiadomo. To pozostawiamy państwu.
Mm. Mm.
No właśnie, to pozostawiamy państwu.
<clears throat>
Robert Mazurek, do zobaczenia.
I Krzysztof Stanowski. Pozostawiamy Państwa z tym.